W dzisiejszym odcinku naszej ekranizacji poradnika pojedziemy sobie od przyjazdu na salę do pierwszego tańca.
Jak już dojedziecie na tą salę, to dajcie gościom wyjść z samochodów. Niech wszyscy wyjdą, wezmą swoje prezenty, kwiaty, co tam mają i poczekają na was, a nie wy na nich.
Dzięki temu mo- będą mogli się ładnie ustawić, będą mogli wiwatować, jak przyjedziecie, bić wam brawo i cieszyć się z waszego mm, nadejścia. <laughs>
A przy okazji obsługa foto-wideo będzie mogła ze spokojem wyjść z samochodu, zabrać sprzęt i nie biec na łeb, na szyję, bo wy już wchodzicie przywitani chlebem i solą.
Tak, więc dzięki temu wszyscy mamy więcej czasu, lubimy mieć więcej czasu, dlatego że dzięki temu jesteśmy w stanie robić po prostu lepszy materiał. I kolejną sprawą po wyjściu z samochodu i przywitaniu się ze wszystkimi są życzenia.
Które warto zrobić przed salą, jeżeli jest na to miejsce. Pamiętajcie, że naturalne światło zawsze wygląda lepiej niż to na sali.
Szczególnie jeśli to na sali jest zielono-fioletowe, ale o tym jeszcze będzie w następnym odcinku. Także bardzo lubimy, bardzo lubimy oczywiście życzenia na zewnątrz i zdjęcia i filmy wyglądają po prostu lepiej. Zazwyczaj nie ma takiej głośnej muzyki, więc też jesteśmy w stanie wyciągnąć z tego jakieś audio.
I co zauważyliśmy, goście czują się też swobodniej, będąc właśnie na tej otwartej przestrzeni przed salą, w jakimś ogrodzie czy w jakimś małym parczku, często tak się zdarza przed salami, czują się swobodniej, mogą ze sobą pogadać, bo właśnie tak jak Eryk wspomniał, żadna muzyka ich nie zagłusza. A na sali, stojąc w kolejce, część osób stoi praktycznie pod zespołem lub D J-em, pod głośnikami, no i stoją jak po prostu za karę, bo nawet nie mogą ze sobą pogadać.
Naszym zdaniem pod każdym możliwym względem są lepsze na zewnątrz życzenia. Jeśli warto tylko pamiętać o pogodzie. No jeśli jest to, jeśli jest to październik, no to nie zawsze się uda. Czasami będzie padał śnieg, albo deszcz, albo będzie wiało, albo coś, albo będzie już po prostu ciemno i zimno. Tak samo w środek, w środku sezonu, lipiec, sierpień, może się okazać, że będzie czterdzieści stopni, po prostu pełna lampa z nieba i, i, i żar. Więc
Ale wtedy warto, jeżeli robimy to na sali, no bo wiadomo, że nie zawsze da się zrobić to przed salą. Czasami też nie ma miejsca, bo są takie sale, gdzie praktycznie wysiada się prosto z samochodu, z parkingu na salę. To dogadać z D J-em lub zespołem, żeby ta muzyka była miła dla ucha, trochę spokojniejsza, cichsza.
trochę cichsza, żeby światła nie świeciły we wszystkich kolorach tęczy, tylko na przykład jednym kolorem.
Fajnie, żeby ta muzyka była taka cicha, spokojna, żeby goście nadal mogli ze sobą rozmawiać i żeby nie musieli krzyczeć do was z życzeniami.
Tak jak wspomniałem jeszcze wcześniej, zawsze można próbować kombinować, oszukiwać troszkę rzeczywistość, więc jeśli jest gorąco, czterdzieści stopni, można znaleźć czasem jakąś altankę, kawałek cienia, gdzieś jakiś, pod jakimś drzewem i tak dalej.
Jest to fajne. Dalej spotykamy się z tym, że sale i jacyś tam organizatorzy strasznie się dziwią, kiedy rzucamy pomysłem typu zróbmy tutaj życzenia na dworze.
Ale są też sa- sale, które same to proponują parom młodym. Mają przygotowane piękne koszyczki, w które wkładają prezenty, koperty yy, i już nawet obsługa stoi yy, z kieliszkami szampana dla wszystkich gości, jak podjeżdżają.
Tak, tak. Po życzeniach i toaście zazwyczaj wjeżdża pierwszy taniec. Tutaj najważniejsze rzeczy właściwie, jeśli chodzi od nas, które też znajdują się w poradniku, jest to, żeby ludzie nie chodzili w kółku. To bardzo, bardzo utrudnia nam pracę, dlatego że nie mamy za bardzo gdzie postawić wtedy na przykład statywu z aparatem, który będzie nagrywał szeroki kąt stały. To sprawia też, że musimy się zastanawiać właśnie, gdzie będzie bezpiecznie go postawić. Czasem okazuje się, że nagle to kółko się tworzy, a nie powinno, więc warto te kwestie wcześniej dogadać sobie z D J-em albo zespołem, który, z kimś, kto będzie po prostu prowadził, żeby oni się zajęli organizacją, no bo my jak nie mamy mikrofonu, to już nie jesteśmy w stanie zapanować nad tym wszystkim, co się dzieje. I właściwie z tych ważniejszych rzeczy zostaje światło, o którym jeszcze będziemy mówić w przyszłym odcinku, ale już teraz możemy zahaczyć, żeby przynajmniej w trakcie pierwszego tańca to światło było stałe, żeby się nie zmieniało, żeby nie, lasa, nie, nie latały jakieś lasery, jakieś kształty, żeby nie błyskało na zielono, czerwono, niebiesko, tylko żeby na przykład było sobie ciepłe cały czas jakieś, albo nawet żadnego może nie być. Jeśli jest widno, jeśli jest dużo okien na sali, mamy jedną swoją lampę, która robi nam bardzo fajny efekt, zarysowuje, robi, robi ładny kontrast, jak się nagrywa pod nią, to robi ładną flarę. Także to nam absolutnie wystarczy, nie musimy mieć piętnastu kolorowych lamp od zespołu czy od D J-a. I to też jest w sumie rzecz, którą warto sobie ustalić z zespołem i D J-em przed weselem.
A więcej o świetle powiemy w kolejnym odcinku.
Także na dzisiaj to tyle. E, oczywiście tak, zwykle zapraszamy Was do komentowania, polubiania, udostępniania, pisania, co Wy sądzicie na te wszystkie tematy, czy pomysł życzeń na dworze jest dobry, czy niedobry. Śmiało piszcie, nie musicie się z nami zgadzać. E, chcemy poznać waszą, wasze zdanie i wasze myśli na ten temat. Na razie, do następnego.
Hej!